Po latach plotek, przecieków na Reddicie i rozmazanych zdjęć fabrycznych Elon Musk właśnie ogłosił, co może być najbardziej przełomowym produktem od czasu pierwszego iPhone'a. Słowa Marka Muska. Myślę, że nasza strategia oferowania najlepszego produktu w konkurencyjnej cenie okaże się wygraną. I dlatego skupiamy się na wprowadzaniu na rynek tańszych modeli już wkrótce. Produkcja jest planowana na rok modelowy dwa tysiące dziewiętnaście. Cóż, ta obietnica w końcu staje się rzeczywistością. Model dwa oficjalnie wchodzi na rynek w cenie, która nie mogłaby być niższa, poniżej dziesięć pięćset siedemdziesiąt dziewięć U S D. Niech to będzie odczuwalne. Całkowicie elektryczna, połączona satelitarnie Tesla z zasięgiem, a kosztuje mniej niż używany Chevy Bolt E V. W tym filmie odkryjesz dokładnie, jak Tesla oszukała rewolucyjny projekt modelu dwa, sekret technologii akumulatorów, która obniża koszty bez uszczerbku dla bezpieczeństwa. I jak ten pojedynczy pojazd mógłby zapoczątkować globalną rewolucję transportową poprzez integrację z robotaxi. Ponadto ujawnimy plan główny Tesli na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego szóstego, który może wszystko zmienić. Jeśli jesteś gotowy, aby zobaczyć historię motoryzacji w produkcji i chcesz śledzić, naciśnij przycisk subskrypcji i zadzwoń do dzwonka powiadomień. Zmierzamy w kierunku sto pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt pięć subskrybentów. Będziemy społecznością WestTech z odrobiną akcji. jeden. W jaki sposób Tesla przekształca innowacje w rzeczywistość? Projektując Tesla Starlink Model dwa na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, kiedy inżynierowie Tesli usiedli, aby zaprojektować Model dwa Starlink na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, nie tworzyli po prostu kolejnego pojazdu elektrycznego. Jak oferować innowacje Tesla Premium w cenie, która wydaje się czystą fantazją? Odpowiedź leży w rewolucyjnym podejściu Tesli, które zamienia krótkotrwałą technologię w dostępną rzeczywistość dzięki precyzyjnej inżynierii chirurgicznej. Projekt zewnętrzny ucieleśnia filozofię Tesli dotyczącą minimalizmu w przeciwieństwie do celu w sposób, który cię zadziwi. To arcydzieło inżynierii kosmicznej o całkowitej długości około trzy przecinek dziewięć metra, co czyni go o prawie pięćset milimetrów krótszym od modelu trzy. Pomyśl, co to oznacza dla rzeczywistej jazdy, poruszania się po zatłoczonych ulicach Nowego Jorku, machania rękami na londyńskich parkingach lub poruszania się po ciasnych korytarzach miejskich Sydney. Dzięki ramie o dwadzieścia procent mniejszej niż model R, ten projekt jest specjalnie dostosowany do gęstej populacji Europy i Azji, gdzie przestrzeń jest walutą premium. Ale to właśnie tutaj podstawowy projekt Tesli, SpaceX i Cybertrucka staje się niezaprzeczalny. Tesla Model dwa zwiększa atrakcyjność wizualną tych dwóch modeli dzięki wyraźnym światłom L E D w kształcie litery T. Te podwójne światła zostały specjalnie zaprojektowane, aby pomóc starszym motocyklistom lepiej poruszać się nocą, rozwiązując prawdziwy problem bezpieczeństwa, który tradycyjne samochody ignorują. Nadwozie wykorzystuje wytrzymałe szyby, wzmocnione rewolucyjną powłoką odporną na ścieranie Tesli o nazwie Plasma Shield, opracowaną wyłącznie przez Tesla Energy Lab dla modelu dwa. Nie tylko jest odporna na codzienne otarcia i zadrapania, ale także znacznie obniża koszty konserwacji dla rodzin o niskich dochodach. Tesla nie poprzestała na tym. Według danych wewnętrznych wydajność aerodynamiczna poprawiła się o dziewiętnaście procent w porównaniu z obecnym modelem trzy. Co jeszcze bardziej imponujące, czas produkcji na jednostkę zmniejszył się o dwadzieścia siedem procent, a liczba podzespołów zewnętrznych zmniejszyła się o osiemnaście procent, co jest radykalnym krokiem w kierunku sukcesu bez poświęcania jakości. Strategia wnętrza zapewniająca komfort bez złożoności ujawnia geniusz Tesli w zakresie cięcia kosztów bez poświęcania doświadczenia premium. trzynastocalowy ekran kokpitu centralnego, mniejszy niż piętnastocalowy w modelu trzy, oferuje natychmiastowy zwrot kosztów przy jednoczesnym zachowaniu technologicznej wyższości Tesli. Ekran dotykowy oferuje tryb Elder Mode, który rozszerza zawartość ekranu i upraszcza interfejs do zaledwie czterech podstawowych obiektów. Motorcycle, połączenie, mapa i dom. Opiera się to na bezpośrednich opiniach zebranych od tysięcy użytkowników Tesla Forum i testerów produktów. Technologia Smart Posture Seat firmy Tesla automatycznie dostosowuje się do wzrostu kierowcy i krzywizny pleców. Wykorzystując badania z Laboratorium Robotyki Uniwersytetu Stanforda, aby wyeliminować potrzebę wielokrotnych ręcznych regulacji. Drzwi ze szkła odpornego na promieniowanie U V w dziewięćdziesiąt siedem procent chronią pasażerów, a system trzysta sześćdziesiąt Clean Air z lampami U V C i generatorem automatycznie czyści kabinę, usuwając rany i zarazki dzięki filtracji P M dwa pięć na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Dzięki temu Model dwa jest idealny dla osób z chorobami układu oddechowego i idealny dla grupowych przejazdów lub rodzin. Innowacje oszczędzające koszty są równie imponujące. Interfejs z jednym ekranem, który zastępuje wiele wyświetlaczy, pozwala zaoszczędzić od pięciuset do ośmiuset dolarów. Zintegrowany system ładowania eliminuje potrzebę przewodów, a zrównoważone opcje produkcji kosztują o trzydzieści procent mniej niż tradycyjna skóra. Z projektu modelu dwa jasno wynika, że Elon stosuje strategię słuchania milczącej większości. Oto zadziwiający fakt, który to wszystko potwierdza. sześćdziesiąt pięć procent osób zainteresowanych modelem dwa na oficjalnej stronie Tesli pochodzi z grup dochodowych zarabiających mniej niż trzydzieści zero U S D rocznie. Stanowi to miliony potencjalnych klientów, którzy zostali całkowicie zignorowani przez rynek pojazdów elektrycznych klasy premium. W latach dwa tysiące dwudziestym trzecim do dwa tysiące dwudziestego czwartego Tesla strategicznie usunęła jedenaście funkcji z modelu I R i modelu trzy, aby odnowić wrażenia.
A te wnioski bezpośrednio umożliwiły modelowi dwa wyeliminowanie nadmiernych kosztów bez uszczerbku dla podstawowej funkcjonalności. To metodyczne wykonanie przez Teslę udostępniania pojazdów elektrycznych masom przy jednoczesnym zachowaniu jej technologicznej przewagi. Każda decyzja projektowa, każda redukcja kosztów, każda innowacja służy jednemu celowi – dostarczaniu najwyższej jakości doświadczenia Tesli w nieoczekiwanej cenie. Czy uważasz, że kompaktowy rozmiar i inteligentne wnętrze modelu dwa w końcu sprawią, że pojazdy elektryczne staną się praktyczne w codziennym życiu? Jeśli to pamiętasz, skomentuj Model dwa, ale bądźmy realistami. Nic z tego nie ma znaczenia, jeśli akumulator nie jest bezpieczny, trwały i naprawdę niesamowity. Więc w jaki sposób Tesla złamała stare zasady i odbudowała Model dwa od podstaw? dwa. Co zaraz usłyszysz, całkowicie zmieni twoje postrzeganie tego, czym może być akumulator pojazdu elektrycznego. dwa. Jak Tesla przebudowała akumulator modelu dwa, aby uczynić go niesamowitym i bezpiecznym? Oto bomba, która całkowicie zniszczy wszystko. Co myślałeś, że wiesz o akumulatorach E V? Tesla potajemnie rozwija coś tak rewolucyjnego, że obecna technologia litowo-jonowa wygląda przy tym jak inżynieria z dziewiętnastego wieku. Akumulator aluminiowo-jonowy pierwszej generacji o nazwie kodowej Gen A jeden przechodził przez tajne fazy testów specjalnie pod kątem specyfikacji modelu dwa, które są tak zdumiewające, że wydają się niemal niemożliwe, dopóki nie spojrzysz na twarde dane. Przygotuj się na te zmieniające zasady gry liczby. Bateria Gen A I jeden ładuje się od dziesięciu procent do osiemdziesięciu procent w zaledwie dziewięć minut. To cztery razy szybciej niż bateria litowo-jonowa w iPhone'ie szesnaście Pro Max. Żywotność baterii przekracza dziesięć zero cykli, co przekłada się na astronomiczne jeden przecinek pięć miliona kilometrów jazdy przed jakąkolwiek znaczącą degradacją. Zasięg waha się w granicach trzysta pięćdziesiąt do czterysta pięćdziesiąt kilometrów na jednym ładowaniu. Oto aktualne wyniki z tajnych laboratoriów baterii Tesli, które od miesięcy przeprowadzają testy walidacyjne. Analiza kosztów ujawnia dokładnie, w jaki sposób Tesla złamała kod, aby stworzyć swoją technologię baterii w zdumiewającej cenie. Tradycyjne baterie litowo-jonowe kosztują sto trzydzieści siedem U S D za kilo, podczas gdy obecne baterie litowo-jonowe Tesli cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt U S D obniżyły tę cenę do stu ośmiu U S D za kilo. Jednak technologia aluminiowo-jonowa ma na celu niesamowite sześćdziesiąt U S D za kilo, co stanowi prawie połowę kosztów technologii baterii, która już jest liderem w branży.
Oto geniusz ekonomiczny. Akumulatory aluminiowo-jonowe całkowicie eliminują potrzebę kobaltu i litu, łamiąc zależność Tesli od chińskich łańcuchów dostaw i zmniejszając koszty podatkowe, logistyczne i transportowe o piętnaście procent. Strategia produkcyjna to czysty geniusz Tesli. Te baterie mogą być produkowane w Giga Texas przy użyciu starych łańcuchów dostaw aluminium i sprzętu przemysłowego, łącząc się bezpośrednio z inicjatywą Giga Recycle dwa tysiące dwadzieścia pięć firmy Tesla. Redukcja kosztów jest znacząca. Konkretnie, baterie aluminiowe mogą obniżyć koszty skrzynek akumulatorowych z dziesięć zero U S D w obecnym modelu trzy do zaledwie sześć tysięcy U S D w modelu dwa. Ta pojedyncza innowacja wyjaśnia, w jaki sposób Tesla może osiągnąć cenę dziesięć pięćset siedemdziesiąt dziewięć U S D, zachowując jednocześnie najwyższą wydajność. Zalety technologii aluminium-jonów są tak doskonałe, że tradycyjne akumulatory aluminium-jonów wydają się niebezpiecznie przestarzałe. Niepalny aluminium-jon całkowicie eliminuje ryzyko nagrzanych opon. Koniec z reklamą, koniec z eksplozjami, koniec z obawami o bezpieczeństwo, które nękały pojazdy elektryczne. Zakres temperatur roboczych wynosi od minus czterdzieści pięć D C do plus sześćdziesiąt D C, co oznacza, że Model dwa będzie działał płynnie, niezależnie od tego, czy podróżujesz w arktycznych warunkach, czy w pustynnym upale. Po uszkodzeniu baterie te nie emitują żadnych toksycznych gazów i mają dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent wskaźnik recyklingu. I tutaj robi się jeszcze bardziej ekscytująco. Dzień baterii Tesli dwa tysiące dwadzieścia pięć we wrześniu zapowiada się jako najważniejsze ogłoszenie motoryzacyjne od dziesięcioleci. Tesla przygotowuje się do strategicznego partnerstwa z australijską firmą Alcor Limited na temat zrównoważonego wydobycia i przetwarzania aluminium, aby zapewnić łańcuch dostaw dla masowej produkcji. Ale oto haczyk. Tesla Battery Day dwa tysiące dwadzieścia pięć ujawni nową odmianę cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt zaprojektowaną specjalnie dla modelu dwa, obiecującą koszty produkcji o trzydzieści pięć procent niższe niż obecne prognozy. Battery Day to nie tylko wydarzenie, to deklaracja Tesli, że bezpieczne, pewne pojazdy elektryczne są tu na stałe, a bariera jonów aluminium to technologiczny fundament, który to wszystko umożliwia. Gdybyś martwił się, że baterie elektryczne są łatwopalne lub szybko ulegają uszkodzeniu, czy zmieniłbyś zdanie, dowiadując się, że bateria modelu dwa jest nietoksyczna, niepalna i wytrzymuje jeden przecinek pięć miliona kilometrów? Komentarz dotyczący baterii. Czy uważasz, że Elon zrobił dokładnie to, czego przeciętny konsument naprawdę potrzebował? trzy. W jaki sposób Tesla przekształca globalny transport dzięki modelowi dwa Starlink Robotaxi? trzy.
Co zaprojektowała Tesla, wykracza poza autonomię jazdy autonomicznej. Stworzyli globalną sieć transportową, która działa niezależnie od tradycyjnych ograniczeń infrastrukturalnych. System autonomii Level cztery ma sztuczkę, która cię oszuka. Zintegrowany układ samochodowy Dojo dwa wykorzystuje modele A I wytrenowane na pięćdziesiąt cztery milionach astronomicznych kilometrów danych Starlink w połączeniu z systemami kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. Ale oto sztuczka. Mechanizm podwójnego trybu oferuje sto procent możliwości autopilota w obszarach mieszkalnych, a autonomia poziomu trzy do cztery jest już licencjonowana w Teksasie, Nevadzie i Kalifornii. Użytkownicy mogą nadal przejąć kontrolę ręczną, gdy tylko chcą. Dzięki zasięgowi satelitarnemu Starlink obejmującemu sto krajów, w tym odległe regiony, takie jak Wyoming i Queensland, ten samochód może w pełni funkcjonować, nawet gdy zasięg sieci komórkowej jest po prostu niedostępny. Jednak Model dwa może stać się drugorzędnym źródłem dochodu. Zbudowany na tej samej platformie co nadchodzący Cybercab Tesli, ten Model dwa może dołączyć do floty taksówek robotycznych. Wizja Muska jest szeroka, ale oparta na danych. Tesla planuje opracować dwa miliony cybersamochodów do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, a właściciele modelu dwa mogliby zarabiać pięć tysięcy U S D rocznie, pozwalając swoim pojazdom wozić pasażerów, gdy nie są używane. To wywraca tradycyjny model własności do góry nogami. Co by było, gdyby twoja Tesla za dziesięć pięćset siedemdziesiąt dziewięć dolarów zwróciła się, gdy spałeś? Ta strategia nie jest skierowana tylko do bogatych nabywców. Przy oczekiwanej cenie poniżej trzydzieści zero dolarów na całym świecie, a nawet niższej w krajach takich jak Indie, gdzie Tesla wsparła wariant za dwadzieścia cztery czterysta dolarów. Model dwa jest zaprojektowany do masowej adopcji. W ten sposób Tesla planuje zdominować globalny rynek pojazdów elektrycznych, który do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będzie sprzedawany w siedemnastu milionach egzemplarzy, a Model dwa ma przejąć do piętnastu procent segmentu przystępnego cenowo. W obszarach miejskich, takich jak Szanghaj, analitycy sugerują, że wspólna flota taksówek robotycznych zasilana przez Starlink i Model dwa mogłaby zmniejszyć codzienne korki uliczne o dwadzieścia procent. To wpływ na poziomie infrastruktury. cztery. Co dalej z Teslą i Modelem dwa w latach dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego szóstego? Plan działania Tesli dla Modelu dwa na koniec okresu dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego szóstego to jasno zdefiniowana strategia, która jest już w toku. Począwszy od czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zamówienia na Model dwa zostaną oficjalnie otwarte na kluczowych rynkach w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Australii. Zaledwie trzy miesiące później, w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, rozpoczną się dostawy wersji standardowej o prawdziwym globalnym zasięgu dwieście pięćdziesiąt mil.
Ale prawdziwe zakłócenia nadejdą w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego, kiedy Tesla uruchomi wersję robotaxi w siedmiu głównych miastach na całym świecie: Nowym Jorku, Los Angeles, Las Vegas, Austin, Sydney, Londynie i Tokio. Za tym szybkim wdrożeniem kryje się poważna ekspansja produkcyjna. Texas, Meksyk i Szanghaj są przebudowywane, aby do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku produkować łącznie jeden milion sztuk modelu dwa rocznie. Giga Mexico zakończyło swój oddział Giga Mini poświęcony wyłącznie modelowi dwa. Jednak w Nevadzie Tesla rozszerzyła współpracę z Panasonic, aby potroić produkcję baterii dla nowego akumulatora aluminiowego Gen A I dwa. Celem jest zbudowanie łańcucha dostaw, który wytrzyma globalne cła i obniży koszty produkcji w U S A, nawet jeśli ceny podniosą Model dwa do prawie trzydzieści zero U S D. Tesla już przechodzi na lokalizowanie źródeł materiałów i dostaw pochodzących z recyklingu, aby temu przeciwdziałać. A ta skala ma znaczenie, ponieważ Elon Musk ogłosił swój cel dwadzieścia milionów pojazdów elektrycznych rocznie do dwa tysiące trzydziestego roku. Model dwa jest sercem tej misji. Tesla spodziewa się, że do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku sam Model dwa będzie stanowił pięćdziesiąt osiem procent jej globalnej produkcji, a Tesla planuje zunifikować swoje robotaksówki, sieć neuronową i systemy łączności na platformie o nazwie Tesla Network Version jeden. Będzie to wreszcie pierwszy w pełni autonomiczny ekosystem. Z Modelem dwa jako pojazdem, Starlink jako mózgiem i Neuralnet jako pilotem. Jest to przyszłość globalnej mobilności. Łączy się również z szerszym imperium, w tym X i Optimistic Robotics, udowadniając, że ten pojazd nie służy tylko do transportu. To most Tesli do świata intelektualnego. Liczby nie kłamią, a przyszłość pędzi ku nam szybciej, niż sobie wyobrażaliśmy. Kiedy czwartego marca dwa tysiące dwudziestego piątego Tesla Model dwa Starlink z dwa tysiące dwudziestego szóstego trafi na rynek, nie tylko będzie konkurować z innymi pojazdami, sprawi, że tradycyjne posiadanie pojazdu stanie się przestarzałe z dnia na dzień. Jeśli ta głęboka zmiana dokonana przez Teslę otworzyła Ci oczy na to, co naprawdę nadchodzi, koniecznie zasubskrybuj i włącz powiadomienia. Dziękuję za oglądanie.